Jeżeli ochrona klimatu i środowiska, to nie może nie paść informacja na temat maszyn i urządzeń, które o to środowisko dbają, a takimi z pewnością są najnowocześniejsze opryskiwacze. A jest z nami dzisiaj człowiek, który o opryskiwaczach wie niemal wszystko. Pan Paweł Miś, menedżer produktu opryskiwaczy firmy Horsch Leeb. Dzień dobry serdecznie, dobry wieczór właściwie.
Witam Państwa.
Cieszę się, że Pan dzisiaj z nami. I Pan będzie mówił nam o tym, w jaki sposób zadbać o bardzo ważny element podczas zabiegu takim, jaki jest ochrona roślin, czyli jak zredukować znoszenie i ograniczyć nakładanie się środków ochrony roślin, czyli cieczy, cieczy roboczej rozprowadzanej po polu podczas zabiegu. A powie Pan o najnowszych rozwiązaniach, które w technice ochrony roślin ma firma Horsch Leeb. A zatem, Panie Pawle, czas antenowy dla Pana, a Państwa zachęcam do wysłuchania tej prelekcji. Przypominam, że tuż po niej zarówno z Panem Pawłem, jak i naszymi wszystkimi dzisiejszymi prelegentami spotkamy się podczas sesji pytań i odpowiedzi. A zatem, Panie Pawle, jeżeli jest Pan gotowy, to możemy w takim razie zaczynać. Ja tylko jeszcze przypomnę, drodzy Państwo, zanim zaczniemy, ponieważ takie pytania cały czas pojawiają się na czacie, czy będzie można obejrzeć to webinarium jeszcze raz? Tak, drodzy Państwo, wszyscy, którzy się zapisali na to nasze webinarium, otrzymacie kilka dni po tym webinarium zapis wideo, więc będziecie mogli sobie spokojnie odtworzyć, przeczytać wszystko, zobaczyć i sprawdzić dokładnie. I także odpowiedzi, które pojawiły się po prelekcjach i będą w, sek- w sekcji pytań i odpowiedzi, także e, znajdziecie Państwo na naszym portalu e, w ramach materiałów e, powebinaryjnych. A zatem wszystko będzie można sobie spokojnie jeszcze raz dokładnie obejrzeć i przesłuchać. Panie Pawle, czas dla Pana.
Dziękuję bardzo. Z tego, co po prostu widzimy w rozmowach z naszymi dealerami, ten program rzeczywiście cieszy się ogrom, ogromnym zainteresowaniem, dlatego też podczas tej prezentacji to, co przede wszystkim chciałbym tutaj Państwu przekazać i, i tutaj przedstawić, to jest kwestia odniesienia się do tej listy, którą jakby agencja przedstawiła i gdzie ewentualnie możemy zakwalifikować maszynę, nad którą się zastanawiamy. Tutaj ten program ochrony środowiska i klimatu bardzo się dobrze, bardzo dobrze nam tutaj się wpisuje w kwestię, w kwestię opryskiwaczy i, i plus do kolejne, kolejne maszyny to są pielniki i pielniki i chwastowniki. I teraz jeżeli chodzi o same opryskiwacze, tutaj praktycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi właśnie o opryskiwacze i pielniki, chwastowniki, to mamy praktycznie rzecz biorąc sześć punktów z agencji, czyli pierwsze kryterium, do którego możemy zakwalifikować opryskiwacze, które ewentualnie chcemy zakupić, to jest kwestia opryskiwacze, które będą się zaliczały do klasy ograniczenia znoszenia o siedemdziesiąt pięć procent. To jest pierwsza grupa, do której możemy zakwalifikować maszynę, którą, którą będziemy planować zakupić. Drugie kryterium, pod które możemy kwalifikować maszynę, którą planujemy zakupić, to są opryskiwacze polowe z systemami zapobiegającymi nakładaniu środków ochrony roślin i nierównomierności nanoszenia na łukach i odcinkach. I to o tym też postaramy sobie tutaj powiedzieć parę słów, jakie, w jakie systemy opryskiwacz musi zostać wyposażony, żeby spełniać to kryterium. Kolejnym kryterium, pod które możemy kwalifikować maszynę, którą planujemy zakupić podczas tutaj tego programu, to jest na przykład opryskiwacze rzędowe, pasowe, które pozwala, pozwalają na aplikację tutaj rzędową środka. Jeśli chodzi o tutaj brony, chwastowniki, tutaj nie ma aż tak rygorystycznych kryteriów, czy, czy opielniki, to tutaj mamy punkty sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa, ale to też sobie postaramy tutaj o tym też parę słów powiedzieć. Ale zaczynając od opryskiwaczy. Tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj mamy punkty pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt sześć. Za grupę maszyn zakwalifikowanych do jednego, jednej tutaj z tych podpunktów możemy otrzymać cztery punkty. Zresztą tutaj prelegenci, którzy wcześniej byli przede mną, wspominali o, o tutaj tym sposobie przyznawania punktów. I teraz, aby opryskiwacz tutaj w tym punkcie pierwszym, do którego się odnosimy, czyli pięćdziesiąt osiem, aby opryskiwacz można było kwalifikować do, pod ten punkt, musi on pozwalać na ograniczenie znoszenia o siedemdziesiąt pięć procent. Na stronie agencji znajduje się takie przekierowanie, gdzie zresztą sama agencja, z tego co, co ja się orientuję, to sama agencja w pewnym stopniu sugeruje zasięgnięcie informacji z listy Instytutu J K I i tutaj na tym, na tej liście Instytutu J K I mamy szereg rozwiązań, które pozwalają nam na ograniczenie tego znoszenia. I teraz jeżeli tutaj odniesiemy się do opryskiwaczy, które produkujemy my, do opryskiwaczy Horscha, to praktycznie rzecz biorąc wszystkie maszyny, które opuszczają fabrykę Horscha, wyposażane są w dysze Lechlera I D K N sto dwadzieścia zero trzy P O M, czyli polimerowe. Te dysze tutaj pozwalają na ograniczenie znoszenia siedemdziesiąt pięć procent. Zresztą tutaj na slajdzie Państwo widzicie tutaj ten warunek i że te dysze znajdują się i maszyna wyposażona w maszynę, maszyny opuszczające, nasz, opuszczające naszą fabrykę, wyposażone w te dysze, pozwalają na ograniczenie tego znoszenia o, o te wymagane siedemdziesiąt pięć procent, a nawet w pewnych warunkach o, o dziewięćdziesiąt procent. No ale tak, tutaj tym warunkiem minimalnym agencji jest siedemdziesiąt pięć procent. E, także tutaj jakby ten warunek jest spełniany. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani też innymi rozwiązaniami, warto też może sobie pobrać tą listę, spojrzeć na listę J K I. Kolejna rzecz to jest kwestia punktu sześćdziesiąt jeden, czyli zapobieganiu, zapobieganiu nierównomierności naniesienia, nierównomierności naniesienia środka na wszelkiego rodzaju łukach, zakrętach. I teraz generalnie rzecz biorąc w naszych opryskiwaczach, tylko to trzeba też odnieść się do szczegółów, stosowane są dwa systemy, które będą pozwalały na zakwalifikowanie maszyny pod punkt sześćdziesiąty pierwszy. I teraz generalnie rzecz biorąc w naszej firmie oferujemy dwa systemy pozwalające na ograniczenie tego nierównomierności pokrycia na łukach. I teraz trzeba sobie rozgraniczyć, ponieważ jeden system będzie dotyczył maszyn, w których będziemy mieli załączanie pneumatyczne oprysku, czyli tak jak na przykład nasze opryskiwacze, czy to mniejsze, na przykład L E P L T, L E P G S, T D. Te opryskiwacze są wyposażone w układ cyrkulacji ciągłej i możliwość zainstalowania na belce więcej dyszy na pół metra. A posiadanie tej większej ilości dyszy na pół metra jest niezbędne po to, żeby mówić o jakiejkolwiek możliwości zmiany tutaj tej, zmiany tej nierównomierności. Najlepiej, jeżeli mamy do dyspozycji powiedzmy trzy dysze albo nawet cztery dysze na pół metra. I teraz tak, musimy pamiętać o tym, w tradycyjnym opryskiwaczu to jest jedna dysza na pół metra, czyli co pięćdziesiąt centymetrów mamy jedną dyszę, mamy możliwość włączenia tej dyszy i wyłączenia. Jeżeli tutaj mamy trzy czy cztery dysze, to poza możliwością włączenia czy wyłączenia mamy możliwość też żonglowania, która dysza może zostać, zostać włączona lub też e, która kombinacji, kombinacji, kombinacja z dysz może zostać włączona. I teraz tak, weźmy taką sytuację. Mamy na belce zainstalowane trzy, trzy dysze, a nawet cztery dysze na pół metra. Każda z tych dyszy może zostać włączona lub też e, każda z tych, e, każda z kombinacji tych dyszy może być włączona. I teraz weźmy sobie rozpylacze o wielkości zero dwa, zero trzy, zero cztery, zero cztery, no powiedzmy te trzy rozpylacze. Te trzy rozpylacze pozwalają nam na realizację następujących kombinacji. Opryskiwacz może włączyć zero dwa, zero trzy, zero cztery. Te e, trzy wielkości już pozwalają nam na zróżnicowanie ilości wydawanej cieczy. Następnie, jeżeli połączymy sobie rozpylacz zero dwa z rozpylaczem zero trzy, mamy zero pięć. zero dwa z zero cztery mamy zero sześć, zero trzy z zero cztery mamy zero siedem. Czyli tutaj w tym momencie praktycznie rzecz biorąc mamy wielkości wydatkowania cieczy od zero dwa do zero siedem. I teraz, jeżeli maszyna o tych trzech dyszach na belce zostanie wyposażona w system AutoSelect Pro, to ona będzie moż- miała możliwość włączyć inną dyszę lub też inną możliwości, inną możliwość kombinacji dyszy na sekcji. I w ten sposób my jesteśmy w stanie uzyskać kompensację nierównomierności pokrycia na łukach, ponieważ podczas jazdy na łuku wiadomo, że tutaj belka, która znajduje się po wewnętrznej skrętu, będzie poruszała się dużo wolniej, natomiast, natomiast po zewnętrznej skrętu ta belka porusza się dużo szybciej. I w tym momencie, jeżeli opryskiwacz jest wyposażony w skrętną oś, ponieważ komputer też musi skądś posiadać informację, że my akurat poruszamy się po łuku, do tego w opryskiwaczu mamy te trzy dysze, o których wcześniej wspomniałem, na pół metra, czyli powiedzmy dwa, trzy, cztery. I mamy, mamy opryskiwacz wyposażony w system AutoSelect Pro. To taki opryskiwacz od wewnętrznej skrętu, powiedzmy na pierwszej sekcji włączy tą dyszę o wielkości zero dwa, następna sekcja to będzie powiedzmy zero trzy, następna zero cztery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przez co przy stałym ciśnieniu w całej belce, przy różnych wielkościach dyszy na poszczególnych sekcjach, my uzyskamy równomierność pokrycia na całej szerokości, czyli ta część po wewnętrznej będzie, jeżeli tam będzie włączona najmniejsza dysza, ona się porusza na, najwolniej, czyli tej, tej, tej cieczy zostanie zaaplikowane najmniej. Natomiast po zewnętrznej, gdzie ta prędkość jest bardzo duża i tam zostaną włączone trzy dysze, no to wiadomo, że ta ilość cieczy będzie praktycznie rzecz biorąc trzykrotnie większa. Rzecz jest jeszcze jedna. To nie będzie idealne rozłożenie tej cieczy, ale powiedzmy, normalnie byśmy w normalnych warunkach przy włączeniu na całej belce jednej dyszy mielibyśmy w ten sposób, że po wewnętrznej skrętu mielibyśmy czterysta procent dawki, czyli czterokrotne przepryskanie, natomiast po zewnętrznej byśmy zaaplikowali jedną czwartą dawki, czyli ta, to była bardzo duża nierównomierność. Natomiast tutaj w rozwiązaniach tego typu my uzyskujemy względną równomierność, czyli powiedzmy po wewnętrznej będziemy mieli, nie wiem, sto procent, sto dwadzieścia procent dawki, a po zewnętrznej będziemy mieli osiemdziesiąt procent dawki. I to już jest naprawdę dużo i to jest duży sukces. Zresztą tutaj w środkowej części slajdu Państwo widzicie, w jaki sposób, można powiedzieć, to wygląda. To, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest jeden system. Drugi system to jest system pulsacyjnego załączania, pulsacyjnego sterowania opryskiem, P W M. I tutaj u nas handlowo system ten jest określany nazwą Precision Spray. Co to jest system P W M w sterowaniu dawką? Cofnijmy się może do zwykłych opryskiwaczy. W tradycyjnym opryskiwaczu dawka regulowana jest poprzez zmianę ciśnienia, czyli jedziemy wolniej, ciśnienie spada, jedziemy szybciej, ciśnienie wzrasta, po to, żeby utrzymać stałą dawkę na powierzchnię ziemi. Natomiast jeśli chodzi o zabiegi ochrony roślin, to nam przeważnie zależy na tym, żeby utrzymać stałą wielkość kropli, ponieważ stała wielkość kropli gwarantuje nam najlepsze pokrycie. No i to ta wielkość kropli też jest zależna od tego, jaki zabieg wykonujemy. I teraz tak, nam zależy na tym, żeby w większości czasu pracować ze stałą, z tą stałą wielkością kropli. Stała wielkość kropli oznacza dla nas stałe ciśnienie. A tutaj przed chwilą już sobie powiedzieliśmy, że nie ma takiej możliwości stałego ciśnienia. Dlatego, dlatego też wprowadzono system P W M. I teraz w systemie P W M, yy, yy, przynajmniej tutaj w rozwiązaniu Horscha, yy, system pracuje z pulsacją dwudziestu herców. Oznacza to tyle, że oprysk jest włączany i wyłączany dwadzieścia razy na sekundę. I teraz tutaj w tym momencie te dwadzieścia herców, dwadzieścia razy na sekundę to jest tak duża szybkość załączenia i wyłączenia oprysku, że praktycznie rzecz biorąc ta ciecz nawet nie przestaje lecieć, ona cały czas jest aplikowana. Ale jeżeli my mamy te włączanie i wyłączanie, to jesteśmy w stanie sobie regulować ten czas, jaki oprysk będzie włączony i czas, jaki oprysk jest, będzie wyłączony. No i ty, dlatego też w tym systemie my tą nierównomierność pokrycia na łukach będziemy sobie kompensować tym czasem załączenia, czyli tak wcześniej, po wewnętrznej jedziemy, tabelka się porusza dużo wolniej, to tamten czas załączenia oprysku będzie bardzo krótki, natomiast, natomiast wyłączenia będzie bardzo długi. Natomiast po zewnętrznej belki. Tam, gdzie ta belka będzie poruszać się bardzo, bardzo szybko, no to tam po prostu będziemy dochodzić do takiej sytuacji, że ten oprysk będzie całkowicie otwarty. No a wiadomo, że od wewnętrznej skrętu do, do zewnętrznej skrętu te, te czasy będą się różnicowały po to, żeby jak najbardziej skompensować tutaj tę nierównomierność. To jest tutaj drugi punkt, o którym mówiliśmy, w jaki sposób możemy kwalifikować opryskiwacze. I trzeci punkt, który możemy przy, tutaj przyjąć do klasyfikacji, składając wniosek, to jest oprysk pasowy. Opryskiwacze nasze, praktycznie rzecz biorąc od serii L T, mogą być wyposażone w dysze w rozstawie dwudziestu pięciu centymetrów. Jedną z zalet jest to, że przy rozstawie dyszy co dwadzieścia pięć centymetrów możemy bliskać bliżej roślin, ponieważ pokrycie stożków oprysku zyskujemy przy wysokości dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów od roślin. Ale inną zaletą tego systemu jest to, że my na tej belce przy rozstawie dwadzieścia pięć centymetrów możemy zainstalować specjalne dysze kątowe, które Państwo teraz widzicie, e, widzicie przed sobą na ekranie. I te dysze e, pozwalają nam na oprysk pasowy, czyli tutaj jakby nie będziemy aplikować środka z uwzględnieniem założenia się stożków i w ten sposób uzyskiwania prawidłowego pokrycia. Tu będziemy stosować specjalne dysze, które praktycznie jedna dysza jest w stanie aplikować tą, na całej szerokości tą prawidłową dawkę, na całej szerokości pasa pracy lub też dwie dysze pod odpowiednim kątem. No i my tutaj praktycznie rzecz biorąc przy rozstawie dwadzieścia pięć centymetrów tych dyszy, my jesteśmy w stanie uzyskać wszelkiego rodzaju tutaj, te, jesteśmy w stanie obsłużyć wszelkiego rodzaju uprawy pasowe, poczynając od czterdziestu centymetrów co pięć centymetrów, czyli powiedzmy czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej, montując na opryskiwaczu odpowiednią kombinację dyszy. Poza tym, po to, żeby precyzyjnie poruszać się też nad rzędem, no bo wiadomo też, że tutaj bardzo ważne jest to, żeby się precyzyjnie poruszać nad rzędami, żeby trafiać na ten rząd, to też opryskiwacz może zostać wyposażony w system kamer, podobnie jak to jest powiedzmy w pielnikach, który to system kamer pozwoli nam na prowadzenie odpowiednio opryskiwacza po to, żebyśmy rzeczywiście trafiali nad te rzędy. Jeśli chodzi o ofertę naszych opryskiwaczy, to to są jakby te trzy punkty, w których byśmy mogli się odnaleźć, składając, zakupując naszą maszynę i, i, i składając wniosek jakby to. Ale tutaj, jeśli chodzi o tutaj program ten ochrony środowiska i klimatu, mamy kolejną grupę maszyn, która pozwala nam na uzyskanie sześciu punktów, czyli można powiedzieć nawet więcej. I to są właśnie brony chwastowniki, pielniki, mechaniczne i urządzenia do mechanicznego niszczenia szkodników w uprawach. I tutaj mamy punkty z agencji sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa. Często w rozmowach z klientami spotykamy się z taką opinią, że to będzie ta, że to będzie taka maszyna, która będzie nam pozwalała na zwiększenie puli punktów, którą jesteśmy w stanie zdobyć, bo jeżeli, bo wiadomo, one są w tej samej grupie co opryskiwacze, ale jeżeli klient nie zastanawia się nad zakupem opryskiwacza, ponieważ już w wcześniejszych rozdaniach ten opryskiwacz zakupił lub też nie zastanawia się po prostu z innych powodów, to tutaj w ten sposób będzie można sobie podbudować. Ale ja bym może troszkę tak również jak i moi przedmówcy e, przestrzegał jedno, że przed e, takim dobieraniem sobie maszyn po to, żeby zdobywać punkty, ale też zachęcałbym nad takim spojrzeniem na te maszyny, że rzeczywiście one wnoszą nam coś nowego do gospodarstwa, bo chciałbym zwrócić uwagę, że ostatnimi laty bardzo wzrasta liczba, czy, czy bardzo wzrasta, po, powiększa się kwestia rezystancji chwastów i takich chwastów, które są trudno zwalczalne i to tutaj ta grupa tych maszyn, chwastowników czy, czy takiego mechanicznego zwalczania może się okazać, że w przyszłości będzie taką zbawienną grupą, która pozwoli nam na walkę z tymi chwastami. I e, tutaj te, te, te dwie maszyny, które my możemy zaoferować, to jedna z tych maszyn to jest, yy, momencik, może też yy, tutaj transformer, czyli pielnik przez nas oferowany. I druga maszyna, która też jest bardzo istotna, to jest kwestia brona chwastownik. To jest maszyna, która niekoniecznie musi znaleźć zastosowanie jako, powiedzmy, pielnik, ale to też maszyna, która może znaleźć zastosowanie do takiego niszczenia, zaskorupienia wiosennego gleby. Zresztą sami Państwo wiecie, że niektóre zboża bardzo pozytywnie reagują na takie dosyć agresywne, na taką dosyć agresywną pracę, a ta maszyna jest dosyć ciekawą maszyną, ponieważ pozwala ona na bardzo dobre dopasowanie się do gleby. Jedna rzecz to jest, że my tutaj możemy regulować sobie siłę nacisku, tutaj palcy. Druga rzecz to jest kwestia kąta, czyli możemy w bardzo agresywny sposób pracować, czyli to jest taka maszyna też, która czasami może zostać zastosowana, tak nie wiem, przed siewem buraka jako taka doprawka, też w ekstremalnych przypadkach może zostać w ten sposób wykorzystana. Także ja zachęcam do jakby spojrzenia też pod innym kątem na te maszyny. No i druga maszyna to jest tutaj transformer, czyli pielnik.
Niektórzy, niektóre starsze osoby, które biorą udział w tym webinarze, na pewno przeżywają w tej chwili déjà vu i to, że jakby e, historia zatoczyła koło, bo z pielnikami kiedyś mieliśmy, e, mieliśmy już do czynienia, może w trochę innej formie. Te są, te są trochę nowe, nowocześniejsze ze względu na to, że tutaj już prowadzenie na narzędach e, odbywa się przy użyciu kamer, e, chociaż w skrajnych przypadkach mamy też joystick i tutaj jakby możemy skorzystać z joysticka po to, żeby precyzyjnie poprowadzić sobie maszynę na rzędach w tych miejscach, gdzie praktycznie rzecz biorąc kamera nie jest w stanie rozpoznać rzędów. Ja też zachęcam do kontaktu z przedstawicielami handlowymi, z naszymi współpracującymi dealerami po to, aby jakby zapoznać się z pełną ofertą, ponieważ tutaj nasze maszyny kwalifikują się również w zakresie maszyn, na przykład maszyn do stosowania nawozów mineralnych, czyli mamy tutaj punkty czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden. Takie maszyny pozwalają nam uzyskać cztery punkty. Jak i kolejna grupa, momencik. Kolejna, czyli maszyny do uprawy gleby i siewu. Grupa ta pozwala na uzyskanie sześciu punktów. Tutaj praktycznie rzecz biorąc mamy punkty siedemdziesiąt dziewięć, także tutaj jest też szeroki zakres. I jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, zresztą moi przedmówcy też o tym wspominali, ponieważ w momencie, jeżeli my zakupujemy na przykład opryskiwacz lub też zakupujemy na przykład siewnik, tak tutaj Państwo widzieliście Focusa, to tutaj te urządzenia przeważnie zakupujemy z terminalem, na którym będziemy obsługiwać tą maszynę. I warto tutaj pamiętać, że w niektórych przypadkach, jeżeli na przykład zamiast kupować tą maszynę łącznie opryskiwacz z tym terminalem, rozdzielimy sobie, czyli na przykład oddzielnie opryskiwacz, oddzielnie terminal, to ten terminal zostanie zakwalifikowany do tej grupy tutaj tej elektroniki i pozwoli na uzyskanie dodatkowych punktów i do zmiany, ale tutaj też warto pochylić się nad tym, czy my te terminale mieliśmy wykorzystane wcześniej, czy tutaj jakby nam to nie, nie, nie będzie kolidowało, żeby się nie okazało, że później podczas oceny wniosku ten terminal zostanie z jakichś powodów usunięty. Także tyle z mojej strony. Jeżeli będą jakieś pytania, to zachęcam do kontaktu. Zachęcam też do kontaktu, tak jak mówię, z naszymi dealerami, ze względu na to, że my te informacje wszystkie przekazaliśmy im i oni powinni też być takim wsparciem dla Państwa i pomocą. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję panu Pawłowi za tą wyczerpującą prelekcję i oczywiście mam pytania. Pytań jest sporo, też niestety nie uda się na wszystkie odpowiedzieć teraz w tym momencie, ale do części wrócimy w tej sesji pytań i odpowiedzi, która już za chwilkę. I na pozostałe będę prosił o odpowiedzi po webinarium, ponieważ naprawdę jest tych pytań dużo. Ale przechodząc do rzeczy, konkretne pytanie i prośba o konkretną odpowiedź. Pytanie od naszego widza. Jeżeli opryskiwacz ma regulowane głowice trzypozycyjne, to czy wszystkie pozycje muszą być wyposażone w dysze eżektorowe, żeby zakwalifikować opryskiwacz do kategorii siedemdziesiąt pięć procent redukcji znoszenia? Czy wystarczy tylko jedna dysza eżektorowa w takiej głowicy?
Wystarczy jedna dysza, bo w tym momencie maszyna ta od-, odpowiada warunkom ograniczenia znoszenia o siedemdziesiąt pięć procent.
Dobrze, dziękuję. Szybkie, krótkie pytanie. Kolejne pytanie od pana Jarosława. W co doposażyć opryskiwacz polowy, aby zdobyć jak największą liczbę punktów w takim wniosku i starać się o dofinansowanie?
Tutaj nie możemy mówić o jakiejś tam, e, próbowaniu zwiększania liczby punktów, bo tak jak wcześniej wspomniałem, w przypadku naszych maszyn mamy trzy kategorie i my jesteśmy w stanie zakwalifikować się pod jedną z nich. Zresztą tutaj też to wcześniej zostało powiedziane, pielniki i opryskiwacze są w jednej grupie i nawet jeżeli byśmy kupili pielnik i opryskiwacz, to niestety zostaną nam przyznane tylko punkty z jednej maszyny. W takim przypadku myślę, że korzystniejszy będzie pielnik.
Dobrze. Kolejne pytanie. Jakiej maksymalnej pojemności i szerokości belki opryskiwacza można wnioskować przy areale czterystu hektarów przy intensywnej uprawie zbóż, rzepaku i buraków? Z doświadczenia.
Znaczy z tego co wiem, to tutaj jakby nie jest to do końca określone w agencji, ale tak jak wcześniej to było, to było zdroworozsądkowo, myślę, że tutaj kwestia, nie wiem, dwóch tysięcy to będzie, to, to chyba nawet ciężko będzie uzyskać dwa tysiące litrów pojemności opryskiwacz. Z tego co wiemy, no to te um, liczby zdroworozsądkowe są też takie bardzo ograniczone, a jak już to wynika często z rozmów z rolnikami, to każdy planuje tą e, maszynę dosyć ze sporym zapasem. Niestety to, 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 to tak nie, nie daje się uzyskać tego.
Jeszcze jedno pytanie, które być może też jest do naszych ekspertów, którzy byli wcześniej, ale być może Pan z doświadczenia też będzie mógł na nie odpowiedzieć. Pyta nasz widz, jeżeli kupiłem z P R O W dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście opryskiwacz o, pojemno-, o zbiorniku dwa i pół tysiąca litrów bez G P S, to czy teraz mogę kupić większy trzy tysiące osiemset litrów z G P S i komputerem? Czy ta inwestycja nie będzie tak zwana odtworzeniowa według wytycznych A R I M w regulaminie? Bo niby dwadzieścia pięć procent większe, a nie jest już inwestycją odtworzeniową. Tutaj pytanie takie pada z naszego.
Kwestia jest też, czy coś się zmieniło w gospodarstwie, czy, czy mówimy o takiej samej powierzchni gospodarstwa, bo myślę, że to będzie główny, e, głównie decydowało o tym, czy to zostanie potraktowane jako inwestycja odtworzeniowa.
Dobrze, jeszcze takie pytanie od naszego widza. Co to znaczy opryskiwacze z głowicami dwuczynnikowymi? Czy to głowice przykręcane do oprysku I R S M, czy będą wystarczające?
Nie, nie, absolutnie nie.
Absolutnie nie. Krótkie pytanie i ostatnie pytanie jeszcze z serii opryskiwaczy. Czy zakup opryskiwacza można zaliczyć do tak zwanego przyczynienia się do poprawy sekwestracji węgla z tytułu zapewnienia uprawianym roślinom korzystnych warunków wzrostu i rozwoju, czyli zrównoważone nawożenie, integrowana ochrona?
E, powiem szczerze, że w tej kwestii nie jestem specjalistą, ale z tego, co się orientuję, to raczej nie.
Dobrze, dziękuję bardzo za te odpowiedzi. Musimy niestety y, pytania do tej prelekcji y, pana Pawła zakończyć, ale drodzy Państwo, nie żegnamy się jeszcze, ponieważ już za chwileczkę tutaj w naszym studiu sekcja pytań i odpowiedzi z udziałem naszych ekspertów.